Jakie ćwiczenie wykonywać na mięśnie brzucha, aby były jak najbardziej widoczne i jak najbardziej umięśnione? Przede wszystkim, jeśli zależy nam na rzeźbie, to musimy się zastosować do diety redukcyjnej, diety odchudzającej. Jak najwięcej białka, jak najmniej węglowodanów, jak najwięcej ruchu, jak najwięcej aerobów i jak najwięcej ćwiczeń na mięśnie brzucha. Jeśli zależy nam na masie mięśniowej, to musimy wykonywać ćwiczenia na mięśnie brzucha z obciążeniem różnego rodzaju. Ważne, żeby był obciążony organizm bardziej niż yy, trening z własnym ciałem. Musi być dodatkowe obciążenie, żeby te mięśnie brzucha były bardziej wypuklone, bardziej takie klockowate. Jeśli zależy nam na rzeźbie, to przede wszystkim aeroby, biegania, jazda na rowerze, a wszystko po to, żeby pozbyć się zbędnej tkanki tłuszczowej. Jeśli chcemy, aby mięśnie brzucha były widoczne, to niestety, ale musimy pozbyć się tkanki tłuszczowej i to o dobrych kilka procent. Jeśli ważymy osiemdziesiąt kilo przy wzroście metr osiemdziesiąt, niby waga jest akurat do masy mięśniowej, ale żeby mięśnie brzucha były ładnie widoczne, niestety jest to niewystarczająca. Musimy ją obniżyć powiedzmy do siedemdziesięciu kilo. Zawsze musi być trochę mniejsza waga przy wzroście. Dlaczego moje mięśnie brzucha są teraz widoczne, a nie były wcześniej? Dlatego, że wcześniej ważyłem siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa kilo przy wzroście metr siedemdziesiąt siedem i teraz zbiłem wagę o pięć do dziesięciu kilo. Obecnie ważę sześćdziesiąt osiem kilo i dlatego moje mięśnie brzucha są lepiej widoczne. Ale niestety wszystko jest jakimś kosztem. Kosztem tego już tych widocznych mięśni brzucha jest to, że nie jestem szeroki w barkach i nie mam super yy, masywnych pleców.
I to jest właśnie coś za coś. Jeśli chcemy mieć mięśnie brzucha ładnie widoczne jak model fitness, musimy mieć niski poziom tkanki tłuszczowej. Jeżeli chcemy być kulturystami, nie wiem jak oni to robią, że przy wadze sto do stu czterdziestu kilo mają tak pięknie umięśnione brzuchy. Nie wiem co biorą, jakie ćwiczenia wykonują, nie chcę nawet wiedzieć, bo nie jest to naturalne i zdrowe. Ale ja jestem typem sportowca, jestem typem fightera, trenuję całe ciało, nie tylko klatę i biceps jak sezonowcy. I przede wszystkim trzeba skupić się na właściwym treningu, właściwym odżywianiu, właściwej regeneracji i co dla niektórych może być pomocna także suplementacja. Ja kiedyś korzystałem, ale już nie korzystam. Kładziemy się na ławeczce i zamiast sto dwieście brzuszków bierzemy talerz dziesięciokilowy, trzymamy go przed sobą i robimy skłony. Jeśli zrobimy dziesięć, to już jest dobrze. Jeśli robimy oczywiście z poprawną techniką. A poprawna technika polega na tym, aby maksymalnie napinać mięśnie brzucha w końcowej fazie ruchu. Przede wszystkim należy pamiętać o tym, aby nie szarpać, aby się yy, trzymać poprawnej techniki i oddychać. Możemy też robić tak zwane allachy. Jest to świetne ćwiczenie, wręcz idealne na masę mięśni brzucha. Klękamy przed wyciągu i robimy tak jak muzułmanie, jak modlą się do Allaha. Tyle tylko, że zamiast yy, pustych rąk trzymamy w ręku linki wyciągu górnego. I robimy skłony, yy, ciągnąc linkę yy, trzymaną nad głową, ciągnąc ją ku dołu. Zróbmy takich powtórzeń od pięciu do dziesięciu, w kilku seriach, powiedzmy w pięciu. I wtedy poczujemy, że brzuch nam pracuje. I zastrzegam, jest to ćwiczenie na masę, więc obciążenie pięć do dziesięciu kilo nie wchodzi w grę. Musimy dowalić nawet dwadzieścia albo i trzydzieści kilo. Wtedy poczujemy, jak nasz brzuch pracuje. Na czym polega różnica treningu mięśni brzucha na masę, a na rzeźbę? Na masę trening brzucha polega na tym, że robimy go z obciążeniem, a na rzeźbę na tym, że robimy go bez obciążenia. Na masę robimy w małych ilościach, od dziesięciu do piętnastu powtórzeń, a na rzeźbę robimy od piętnastu nawet i do stu.
Przede wszystkim jaka jest różnica mięśni brzucha na masie, a jaka na rzeźbie. Mięśnie brzucha na masie są grube, masywne, wypukłe i lepiej się prezentujące. Nie przypominają nam chudego kaloryfera, a po prostu masywny sześciopak lub ośmiopak. A mięśnie brzucha robione na rzeźbę są wąskie, chude, właśnie przypominające nam rurki kaloryfera. Nie wyglądają one ładnie, są słabe, są bez masy, są po prostu zarysowane. O, można tak powiedzieć. Jakie podobają się bardziej dziewczynom? To zależy od tego, jakie dziewczyny poznamy. Ja poznałem taką, która lubiła mieć zarysowany chudy kaloryfer, a przy tym i człowiek musi być chudy. Albo po-, poznałem też taką, która lubi masywnych chłopów i masywnego sześciopaka. Grube, ładne klocki, które się na brzuchu ładnie prezentują. Pamiętajcie, że w treningu na mięśnie brzucha, na masę spożywamy dużą ilość kalorii. W treningu na mięśnie brzucha, na rzeźbę obcinamy kalorie. W, w treningu na masę mięśni brzucha odpuszczamy sobie całkowicie aeroby i cardio, a w treningu na rzeźbę stosujemy ich nawet nadmiar. W trakcie budowania masy mięśniowej musimy zapomnieć o, o aerobach, o cardio, o bieganiu, o nawet rowerze, ponieważ spalają nam się te kalorie, które wręcz budujemy, yy, przeżerając się. Yy, możemy zamiast tego stosować yy, trening lżejszy albo trening ciężki, yy, na przykład przysiady, martwy ciąg, bo w tych ćwiczeniach również bardzo ładnie i bardzo mocno pracuje brzuch i wtedy jest trenowany on na masę. Yy, czy w czasie budowania masy trzeba pływać? To zależy. Jeżeli startujesz na zawodach fitness, no to pływać możesz. A jeżeli jesteś chudym ektomorfikiem i chcesz nabrać masy, no to zrezygnuj z tego. Wszystkie pływania, wszystkie inne ćwiczenia tlenowe, beztlenowe mijają się z celem dla chudych ektomorfików yy, chcących zbudować masę. No, to teraz już będziecie wiedzieć, jak trenować brzuch na masę, a jak na rzeźbę. W innych filmikach opowiem, yy, jak na przykład trenować yy, klatkę na masę, a jak na rzeźbę. No, to tyle ode mnie. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.